Jarek Adamski, Silesia dwadzieścia cztery. Dzień dobry Państwu. Naszym gościem doktor Dawid Piekarz, Instytut Staszica. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Ekspert górniczy, ekspert zajmujący się także energetyką. Nie wiem, czy dobrze przedstawiłem, ale mam nadzieję, że tak, bo będziemy rozmawiać o górnictwie i o energetyce.
Doskonale.
Panie doktorze, czy dwa tysiące czterdziesty dziewiąty, czyli ten, ta data, która została zapisana w porozumieniu pomiędzy związkami zawodowymi a, a Ministerstwem Aktywów Państwowych, to jest data rzeczywiście zamknięcia ostatniej kopalni na Śląsku?
Ja myślę, że może to nastąpić nawet znacznie szybciej. To znaczy zwróćmy uwagę na to, że tak naprawdę niezależnie od tego, co strona rządowa ze stroną społeczną podpisują, to tak naprawdę mamy do czynienia z pewną zieloną rewolucją już na naszych oczach. To jest na przykład tak, że takie drobne rzeczy jak na przykład fotowoltaika prosumencka, czyli to, co sobie montujemy na dachach domów, garaży i tak dalej, no tutaj mamy tak naprawdę osiemdziesiąt procent wzrostu rok do roku, a w tym roku pomimo pandemii ten wzrost będzie jeszcze większy. I spójrzmy na to teraz realistycznie. Każdy kilowat wyprodukowany przez taką instalację realnie wyrzuca z rynku kilowat energii wyprodukowanej z węgla.
A u nas się właśnie przede wszystkim produkuje energię z węgla.
Natomiast, tak, natomiast zwróćmy uwagę, że nawet, że my tak naprawdę w tym roku spełnimy unijny cel piętnaście procent energii z O Z E właśnie dzięki takiej małej energetyce. A zwróćmy uwagę, co się jeszcze dzieje w perspektywie dziesięciu lat. No więc w perspektywie w perspektywie dziesięciu lat tak naprawdę ruszają potężne farmy wiatrowe na Bałtyku, robione przez Orlen i robione przez P G E. Orlen ogłosił swoją zieloną.
Pa-, panie doktorze, proszę mi powiedzieć, jak znaleźliśmy się w tym miejscu, bo jeszcze na początku roku rozmawialiśmy, strona rządowa, P G G rozmawiało z górnikami o podwyżkach, tymczasem potem efekt pandemii, przyspieszenia unijnego, jeśli chodzi o zieloną energię i nagle jesteśmy w miejscu, w którym ktoś mówi, P G G może nie przetrwać.
Znaleźliśmy się dokładnie z tych dwóch powodów. To znaczy, po pierwsze jest, po pierwsze jest tak, że to jest trochę tak, że z górnictwem nigdy nie podejmowano decyzji odważnych. Tutaj z reguły decyzje, które podejmowano, były, powiedziałbym, zbyt zachowawcze i zbyt ostrożne. To jest pierwsza sprawa. A po drugie, to jest też trochę tak, że Mam wrażenie, że polskie, kolejne polskie rządy zakładały, że Unia coś deklaruje, natomiast z tego, co ona deklaruje, no to jakoś może zrobimy połowę, może się jakoś wywikłamy, może się uda jakoś to kreatywnie przeliczyć, tak żeby, tak żeby nas to za bardzo nie uderzyło. Natomiast no, Unia, powiedziałbym, w związku z pandemią postawiła sprawę bardzo jasno. Pandemia nie tylko nie wysadzi w powietrze systemu handlu emisjami, na co, no nie ukrywam, też w Polsce liczono, ale wręcz przeciwnie, to właśnie Zielony Ład ma być kołem zamachowym Unii po, po pandemii, więc efekt jest trochę taki, że mówiąc prosto, nagle w marcu, kwietniu zobaczyliśmy, że to nie są żarty i ten walec Zielonego Ładu naprawdę jedzie i przyspiesza.
Liczyliśmy. Liczyliśmy. Panie doktorze, jak w tej chwili będzie wyglądać ten proces? Co zostało zapisane w porozumieniu? Być może nasi widzowie nie widzieli i nie czytali tego dokumentu. Jak będzie wyglądać proces odchodzenia od węgla? Już dziś, w, w najbliższych miesiącach, tygodniach.
Co zapisano w dokumencie? W dokumencie zapisano trzy rzeczy, które są ważne i które są krokiem w dobrą stronę i to trzeba temu porozumieniu absolutnie oddać. Pierwsza to jest to, że, że zapisano wprost, że odchodzimy od węgla, że do dwa tysiące czterdziestego dziewiątego roku górnictwo węgla kamiennego energetycznego w Polsce zniknie. To jest rzecz, która jeszcze rok temu, pół roku temu wydawała się kompletną herezją, dziś mamy to zapisane.
Nierealna, nierealna.
Drugi element, który mamy, to jest, powiedziałbym, element, który myślę jest bardzo sensownym rozwiązaniem, czyli faktycznie przyjęcie tego horyzontu odchodzenia od węgla jako swego rodzaju, jako kryterium wieku emerytalnego. Lepiej jest dać ludziom faktycznie dopracować do wieku emerytalnego, niż wysyłać ich na jakieś, można niż można powiedzieć, odkupywać od nich miejsca pracy za jakąś jednorazową gotówkę. To przeżywaliśmy, to przeżywał Śląsk w latach dziewięćdziesiątych i ma złe doświadczenia. I trzeci element, który jest, który jest w tym wszystkim całkiem dobrym zagraniem, to jest to, że Polska trochę postanowiła zagrać z Brukselą na swoich warunkach. Czyli można powiedzieć to, co tak naprawdę w tym porozumieniu zapisano i to, jak mniej więcej chce to nasz rząd pokazać w Brukseli, to jest powiedzenie dobrze. Myśmy się w dwa tysiące czternastym, piętnastym umówili na wygaszanie górnictwa i pewną pomoc publiczną, ale teraz w Brukseli zmieniła się reguły gry. I teraz, i teraz przyspieszamy.
Przyspieszono.
W związku z tym, jak zmieniła się reguły gry i nam wrzucasz na stół nowy Zielony Ład, no to negocjujemy kryteria odchodzenia od nowa. I to jest akurat najlepsze w tym porozumieniu, czyli to, że próbujemy tak naprawdę trochę zagrać z Brukselą według jej własnych reguł, ale po naszemu. Ponieważ gdybyśmy patrzyli na stare ustalenia, no to my tak naprawdę pomoc publiczną powinniśmy zakończyć w dwa tysiące dwudziestym trzecim, zdaje się.
No właśnie, bo to jest, to jest jeden podstawowy zarzut kierowany do tego dokumentu i do tych osób, które go podpisały, mianowicie, że Bruksela nie zgodzi się najnormalniej w świecie na przyjęcie tak zapisanego porozumienia.
Okej. Powiedziałbym, co innego jest zapisane w porozumieniu, a inaczej się to trochę interpretuje w rozumieniu przepisów. Ja poszedłem troszeczkę, że tak powiem, w tą interpretację. Natomiast powiedziałbym, tu dochodzimy do słabości tego dokumentu. Bo ten dokument tak naprawdę po pierwsze przyjął bardzo optymistyczny scenariusz, jeżeli chodzi o możliwość dłuższego utrzymywania kopalń. On jest nierealistyczny dokładnie z powodu, o którym mówiliśmy, czyli O Z E tak naprawdę przyspieszają i nam to wyrzu- i wyrzucają nam energię węglową z rynku. Drugi element dokładnie jest to, że to będzie pierwszy, pierwsza rzecz, do której przyczepi się Bruksela. Bruksela powie, no dobrze, jeżeli chcecie odchodzić, to odchodźcie, a nie dotujcie, nie dotujcie nierentowne wydobycie. Jak jest nierentowne, szybciej odchodźcie. I to Bruksela powie absolutnie na sto procent. I trzeci element to niestety spowalnianie tego odchodzenia, a to trochę stron, a to trochę obie strony pokazały jako sukces, jest pułapką tego projektu, ponieważ jeżeli, ponieważ jeżeli nawet Bruksela, powiedzmy, jakoś to, jakoś by to zaakceptowała, no to i tak mamy do czynienia z sytuacją, w której mamy strategiczną nadprodukcję węgla przez cały czas. Czyli tak naprawdę te słabe kopalnie, które będą jechać na permanentnym deficycie, no będą musiały ten swój węgiel gdzieś na rynku uplasować, a więc będą konkurować cenowo z tymi lepszymi. W związku z tym za chwilę wszyscy będą nierentowni. No i to jest element, który może tak naprawdę wysadzić to w powietrze. I tutaj, i tutaj ewidentnie uważam, że to, co należy tak naprawdę uczynić głównym kamieniem milowym negocjacji z Brukselą, to nie jest przeciąganie czy odwlekanie zamykania kopalni jak najdłużej, tylko przeciwnie, zamykajmy Zamykajmy, mówiąc prosto, możliwie szybko, natomiast ciągnijmy od Brukseli jak najwięcej pieniędzy na transformację regionu, bo to jest, to jest klasyczny przykład Rudy Śląskiej.
No właśnie.
No, szans, szansa na to, że Halemba pociągnie do dwa tysiące trzydziestego czwartego roku, no każdy, kto zna warunki geologiczne tej kopalni, jest, powiedziałbym, sceptykiem. Z drugiej strony, no dobrze, no do, do trzydziestego czwartego roku mamy tak naprawdę czternaście lat. No ale przepraszam bardzo, jeżeli przez czternaście lat jedna kopalnia całego miasta nie utrzyma, to po pierwsze. Po drugie, no widać, że tam ewidentnie, ewidentnie y, będzie problem i z dotowaniem, i z, i z kwestiami utrzymania miejsc pracy.
Dobrze, panie doktorze, no to kiedy, kiedy zamykamy w takim razie kopalnię w Rudzie?
Dlatego zmierzam do tego, że tutaj raczej Rudzie Śląskiej potrzebny jest potężny zastrzyk A kapitału, B pewnej strategii gospodarczej, żeby to miasto błyskawicznie przestawiać na inną produkcję, a nie przedłużać, mówiąc prosto, takie funkcjonowanie, funkcjonowanie kopalń, które no średnio mają przed sobą przyszłość.
No ale to wiemy o tym, że do tego potrzeba samorządu, potrzeba Urzędu Marszałkowskiego, Ministerstwa Aktywów i pomocy stricte już rządowej. I by, musi być plan. Do kiedy by w Rudzie będzie wydobywany węgiel? Pana zdaniem.
Moim zdaniem, jeżeli uda się utrzymać dekadę lat, dekadę lat do końca dwa tysiące dwudziestych lat, to byłby to naprawdę wielki sukces. Natomiast no, będzie to ewidentnie już takie, jak to mówią Niemcy, wydobycie socjalne. Bardziej będziemy to podtrzymywać niż, podtrzymywać niż, niż ciągnąć w jakiś sposób, że tak powiem, bardziej zorganizowany. Ja myślę, że tak realistycznie, realistycznie wiadomo, że Bielszowice będą analizowane do dwa tysiące dwudziestego drugiego i raczej wynik tej analizy będzie jednoznaczny. Natomiast, natomiast sama Halemba, ja myślę, że połowa tego okresu byłaby jakimś w miarę sensownym sukcesem. Ja powiem jeszcze inaczej. Tak naprawdę jak spojrzymy na cyfry, to nam wychodzi bardzo twarda rzeczywistość. Do, do zaspokojenia potrzeb energetyki w Polsce potrzeba pięć, no może sześć kopalń. Jak sobie zobaczymy, to się akurat tak składa, że te pięć, może sześć, mo, pięć, może sześć kopalń, no to są mniej więcej te, które mają strukturę zero plus, czyli albo, czyli albo wychodzą, albo wychodzą na zero, albo są na plusie.
Prof.
Trzy kopalnie rowowskie plus Bogdanka, która nie jest na Śląsku, no ale, no i jakby z trzech ruchów Tauronu poskładać jeden rentowny, no to mamy właściwie tą szóstą kopalnię. Wszystko, co jest tak naprawdę inne, to jest już trochę, można powiedzieć, socjalne podtrzymywanie i to będzie główny element, w którym Bruksela będzie nas, mówiąc prosto, dociskać. No i główny element, który jest słabością, słabością tego planu.
Ale rozumiem, że my w tych rozmowach, rozumiem, panie doktorze, że my w tych rozmowach z Brukselą też mamy swoje argumenty. Pan wspomniał na samym początku o tym, że Bruksela znacznie przyspieszyła odejście od, od węgla, od karbonizacji. Idziemy w stronę zielonej energii i przyspieszamy, tak? Czyli w związku z tym potrzebujemy więcej pieniędzy. Bruksela, jak rozumiem, taki argument jest w stanie przyjąć do, do wiadomości.
Bruksela jest taki argument w stanie przyjąć. Po drugie, zwróćmy jeszcze uwagę na jedno. Bruksela mówi o tym, że, że zielona transformacja ma się odbywać w sposób A sprawiedliwy, B uzgodniony ze stroną społeczną, w atmosferze zgody społecznej, więc powiedziałbym, pod tym względem to porozumienie buduje nam płaszczyznę do, dobrą do negocjacji z Brukselą. No tyle tylko, że
A czy my mamy, a czy my mamy te pięćdziesiąt miliardów, o których mówią eksperci, potrzebnych na transformację, na przejście od węgla, na e, z, zaproponowanie tym ludziom nowych miejsc pracy, na przebranżowienie się?
no to są, powiedzmy, to, to są tak naprawdę pieniądze, które my będziemy chcieli w jakiś sposób pozyskać z Brukseli. To jest też, to jest też kwestia, która będzie bardzo mocno te negocjacje, te negocjacje determinowała. Z drugiej strony zwróćmy uwagę, że jeżeli mamy, mówiąc, jeżeli spojrzymy sobie na skalę, mówiąc prosto, potencjalnych dotacji, no to jak się, to, to jeżeli my te pieniądze tak naprawdę zaczniemy wydawać na nowe technologie, na nową energetykę, na miejsca pracy w innych obszarach, i jeszcze inteligentnie wykorzystywać, powiedziałbym, pewną, pewną synergię, którą może mieć po pierwsze rynek śląski i taka specyfika poprzemysłowa, to się może okazać, że tak naprawdę lepiej te pieniądze zamiast na przedłużanie funkcjonowania tych kopalń, które są nierentowne, wydać na to, żeby zacząć budować coś nowego od podstaw. Zwróćmy uwagę, że teren poprzemysłowy jest dla zielonej energetyki genialny. Ona tam nikomu nie przeszkadza, jest teren, jest tak naprawdę, są z reguły warunki do prowadzenia tego typu działalności, więc powiedziałbym, to jest w jakimś stopniu przyszłość.
Panie doktorze, jeszcze jedno zasadnicze pytanie. Czy tak naprawdę związki zawodowe pogodziły się z końcem węgla na Śląsku?
Obawiam się, że nie i słowo obawiam się używam absolutnie z premedytacją. Dlatego zwróćmy, moim zdaniem w tej chwili związki zawodowe mają trzy lata na to, żeby zrobić dobre porozumienie i je zabetonować, dlatego że niezależnie od tego, kto kogo lubi i na kogo głosuje, rząd Zjednoczonej Prawicy jest ostatnim rządem, który bardzo mocno będzie, bardzo mocno górnictwo, można powiedzieć, foruje, także z powodów takich swój, rozumienia suwerenności energetycznej, trochę też powiedziałbym sentymentalnych. A jeżeli ktoś nie wierzy, to niech sobie wyobrazi tak naprawdę prezydenta Hołownię i premier Spurek i negocjuje z nimi kształt górnictwa w następnych dekadach. To mniej więcej, mniej więcej pół żartem, pół serio tak to trochę wygląda. W związku z tym, jeżeli związki zawodowe mają politykę pod tytułem to spróbujmy coś podpisać, a potem przeciągać realizację, a może się uda jeszcze jakiś ruch pociągnąć dwa lata, to jest taktyka samobójcza. Związki zawodowe górnicze nigdy nie miały tak słabej pozycji negocjacyjnej. I znowu, jeżeli odwołamy się trochę do sfery politycznej, to jeszcze dziesięć lat temu kolejni politycy w wyborach zapewniali, jak to będą górnictwo wspierać. Teraz i w kampanii parlamentarnej, i prezydenckiej wszyscy kandydaci prześcigali się w przyspieszeniu daty kompletnego odejścia od węgla, więc dla związków zawodowych też tutaj bije zegar. W związku z tym w ich interesie jest dogadać się z ekipą, która jest skłonna do rozsądnego kompromisu, a nie forsowania, forsowania powiedzmy rozwiązań zielonych absolutnie na siłę.
Dobrze, to jeszcze jedno, o którym zapomnieliśmy, bardzo ważna kwestia. Czy by branża górnicza dogada się z energetyką?
Plus jest trochę taki, że branża górnicza, branża górnicza i energetyka są trochę w jednym, w jednym tak naprawdę ręku, czyli Skarbu Państwa, ale dokładnie branża górnicza dogada się z energetyką w momencie, kiedy nie będzie z jednej strony wymuszała na energetyce brania więcej węgla niż energetyka potrzebuje, to jest po pierwsze, no bo to jest oczywiście swego rodzaju transfer pieniędzy, no ale już w tej chwili. Skąd się wziął kryzys? Wziął się stąd, że energetyka się zapchała przez ostatni rok i finansowo, i jeżeli chodzi o...
I przestała odbierać węgiel ze składów.
Przestali odbierać węgiel ze składów, ale jeżeli spojrzymy na kursy giełdowe spółek energetycznych, to też widać, że one w dużej mierze, w dużej mierze kapitałowo się
P G E, P G E ogłosiło redukcję zatrudnienia o dwadzieścia procent.
wyeksploatowały, także na, także na, także na ratowanie górnictwa, a przed nimi potężne inwestycje znowu w czystą zieloną energię. Więc, jeżeli, więc dlatego jeszcze raz podkreślam, jak ważne jest to, żeby w tym porozumieniu nie przedłużać w nieskończoność nierentownych ruchów i nie generować sobie na rynku nadprodukcji węgla, bo to będzie główny powód, po pierwsze, konfliktu z energetyką, a po drugie powiedziałbym, trochę samobójczej polityki cenowej kolejnych kopalń, które wobec nadmiaru surowca będą musiały walczyć cenowo i wszyscy na tym przegrają.
No to zobaczymy.
Wszystkich będzie to zamknęło do dna.
Zobaczymy, panie doktorze, jak to wszystko będzie wyglądać. Najbliższe tygodnie, miesiące pewnie nam odpowiedzą na to pytanie. Doktor Dawid Piekarz był naszym gościem Instytut Staszica. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję i miłego dnia.
Kłaniamy się państwu.